Grubo ponad 80 tysięcy.
My faktycznie się tym jaramy.
Prostolinijna osoba nie może mówić jak profesor Bralczyk.
Ta gra wyjdzie i my zamiast w nią grać, to chyba będziemy pierwsze co to ją rozbierać najpierw.
W 2022 roku polskie napisy w wydawanej u nas grze to zdawać by się mogło standard. No chyba że nie. Co w takim razie pozostaje fanom danej marki? No można by chociażby zrobić petycję, żeby spróbować przekonać wydawcę, żeby zmienił zdanie. Czy to działa? Nie wiem. Albo można wziąć sprawy w swoje ręce, jak bohaterowie tego odcinka, którzy po prostu zaczęli tłumaczyć gry olewane przez wydawcę. Zapraszam do poznania ich nietypowej historii.
Jesteśmy grupą tłumaczeniową, nazywamy się CosmoFF. Prywatnie jesteśmy parą, ja jestem M.
Ja jestem Robin.
Mamy stronę balamp.pl, mamy 4 koty. <laughs>
Skąd więc pomysł na tłumaczenie gier? Jak to się zaczęło?
Zaczęło się tak, że to był jakiś 2003 rok. Grałem jakieś Final Fantasy 7, 8 i sobie stwierdziłem, że zajrzę na jakąś stronę i patrzę, a tam na stronie Subarashi Fantasy jest projekt tłumaczenia FF8 na język polski. No i zagadałem do szefa tego projektu i tak się jakoś potoczyło. Później strona się rozpadła, a my dokończyliśmy projekt, założyliśmy stronę najpierw specjalnie dla tego projektu, później już tak jakby dla nas, dla naszej społeczności i tak jakoś poszło. I to trwa do dzisiaj.
A ja zostałam zarażona w sumie tak rok po tym, jak się poznaliśmy i na początku zaczęłam interesować się po prostu samą grą. Później testowałam spolszczenie, a od kolejnego projektu tłumaczyłam też już sama.
Wasz ostatni projekt to tłumaczenie Final Fantasy VII Remake, gry na jakieś 30-50 godzin. Ile zajmuje przetłumaczenie tak dużego tytułu?
My tłumaczyliśmy siódemkę remake'a w ciągu 7 miesięcy, a to jest tylko czas wolny, więc mam na myśli weekendy, wieczory, no to nie mam pojęcia, jak to się na godziny przekłada.
I do tego tekstury i inne tego typu rzeczy.
Tak, bo oprócz...
Jedną z rzeczy, która zrobiła na mnie wrażenie w waszym tłumaczeniu siódemki, to to, że poza dialogami mamy też tłumaczenia w takich rzeczach na twardo w grafice, jak właśnie rozkład metra, jakieś plakaty czy coś takiego. Jak jest z tłumaczeniem takich rzeczy? Czy nie jest to upierdliwe i czy jest w ogóle sens?
Na pewno jest to trochę trudniejsze, bo te tekstury, czyli tak naprawdę grafiki, one nie mają warstw. One po prostu są samymi grafikami, wielokrotnie z bardzo trudnym tłem do wyczyszczenia. Staramy się to robić. Oczywiście też nie wszystko, ponieważ w niektórych grach te szyldy sklepowe i tak dalej są zrobione takim fontem, którym nie widać litery. Jest tam coś napisane, ale w takim fantazyjnym języku, fantazyjnymi literkami i po prostu nie ma problemu. Ale na przykład w Final Fantasy VII w remake'u jest tego dużo. Chcieliśmy Zlokalizować te tekstury, które są głównie widoczne i te, które są ważne dla fabuły, czyli na przykład na cmentarzysku pociągów, tam duszki pokazują takie, w sensie zapraszają ich do środka i po angielsku było napisane come on. No i w każdym oficjalnym języku to jest po angielsku. Czyli w niemieckim Aeris to czyta po niemiecku, a jest napisane po angielsku i tak dalej, i tak dalej. Ja stwierdziłem, że musimy to przetłumaczyć, więc najpierw spędziłem 2 dni na szukaniu tych konkretnych tekstur. Znalazłem je i zrobiłem to i to jest taka satysfakcja wtedy, że udało się coś więcej niż jest nawet w oficjalnych tłumaczeniach.
Final Fantasy to ogromna marka, ale na zachodzie. No i tym samym brak polskiej wersji zdaje się być nieprzypadkowy. Wydawca pewnie wychodzi z założenia, że jako że jest to nisza, to może mu się to po prostu nie opłacać. Ale czy faktycznie tak jest? Czy te gry nikogo w Polsce nie obchodzą? Czy macie jakieś dane odnośnie ilości pobrań waszych spolszczeń?
To nie jest tak, że nie obchodzą. W ciągu pierwszych 6 dni od premiery remake'a tylko na naszej stronie jest ponad 1100 pobrań. Oprócz tego jeszcze jest to spolszczenie na stronie Graj po polsku. Tam nawet nie sprawdzałem, nie pytałem, ile tego jest, ale tam jest tego więcej, bo to jest dużo większa strona. Jeżeli chodzi o ósemkę, to pobrań przez te 13 lat jest grubo ponad 80 tysięcy.
Oh, wow.
FFX 50 tysięcy, FF15 40 tysięcy.
A to jest w sumie dość nowy projekt, bo <clears throat> tak.
I to są dość nowe. I generalnie w każdym tygodniu, na przykład taką piętnastkę, widzę, że jest pobrań 10, 15. Cały czas ktoś szuka.
Wróćmy jeszcze do samych tłumaczeń. Często w grach czy komiksach, z racji na jakieś fantastyczne światy i magię, w polskiej wersji, kiedy jest to tłumaczone zbyt dosłownie, brzmi to nieraz drętwo czy niezręcznie. Tu pozdrawiam fanów pewnego komiksu od PF-u, gdzie była wirująca sfera. Czy zdarzyło wam się czasem kombinować w tym temacie, odejść od scenariusza, pozmieniać być może, żeby brzmiało coś bardziej naturalnie i wiarygodnie?
My mieliśmy ciekawe przemyślenia na temat siódemki właśnie dlatego, że to jest gra, która jest dość mocno propagandowa, to znaczy ona uderza w ten taki klimat propagandy korporacyjnej, fake newsy i w ogóle.
Fake newsy i tak dalej.
I tam jest też właśnie taki klimat, można powiedzieć dla nas przynajmniej, my to odebraliśmy troszeczkę PRL-owsko. Midgar to jest w zasadzie, no ono jest miastem, ale to jest takie miasto autorytarne bardzo. I dla nas to było fajne, bo my mogliśmy to tak jakby skojarzyć z naszymi czasami, przełożyć, zlokalizować tak jakby na nasz rynek. W związku z tym na przykład mamy tam służby bezpieczeństwa, kombinat,
Jest tam na przykład kombinat, jako ten cały reaktor to jest kombinat.
tak. Oni tam też na przykład te ulotki propagandowe, które tam gdzieś wiszą, to po prostu my jak to tłumaczyliśmy, to czuliśmy się to właśnie przodownicy pracy i tak dalej, razem budujemy lepsze jutro.
Te ulotki propagandowe tam są. Tak, że trzeba to w taki bardziej komunistyczny sposób przekazać.
I to dla nas po prostu było fajne, bo mogliśmy to tak zlokalizować To nie było stricte tłumaczenie, tylko taka bardziej lokalizacja.
Tak. Ponadto jest jeszcze kwestia samych postaci. Ja jak tłumaczyłem Yuffie, ja się nie starałem tego przetłumaczyć. Ja starałem się najpierw wejść w buty tej szesnastolatki, która przyjeżdża z miejsca, które nie jest tak zaawansowane technologicznie jak Midgar i Shinra. I jest to osoba, która się wychowywała tam na tej, można powiedzieć, wsi. I chciałem po prostu się zastanawiać za każdym razem, co ona by powiedziała. Nie to, co jest w angielskiej wersji, tylko co ona by powiedziała. Dlatego czasem, okej, słychać w angielskiej wersji coś innego, a my tłumaczymy to w troszeczkę inny sposób. Oczywiście sens zachowujemy. Czasem jest też tak, że niestety są błędy w tej angielskiej wersji.
Tak, to prawda.
Wtedy wracamy do japońskiej. Mieliśmy też dostęp do wszystkich innych wersji językowych, czyli do francuskiej, japońskiej, hiszpańskiej.
I włoska jest najlepsza, mogę Mhm.
I włoska jest najbardziej zbliżona do japońskiej.
Okej.
Tam jest tyle różnych takich słówek, które po prostu nie mają większego sensu w danym momencie i trzeba jeszcze obejrzeć najpierw gameplay, żeby się dowiedzieć, czy to come on znaczy chodźmy, czy to znaczy ej no weź, czy no to niestety...
Albo czy to oznacza, no nie.
Więc niestety trzeba dobrze znać kontekst i to jest też, mi się właśnie wydaje, przewaga tego amatorskiego tłumaczenia, że my faktycznie się tym jaramy. To są gry, które my lubimy, bo niestety właśnie bardzo często jest tak, że profesjonalni tłumacze traktujący gry jako no, coś jakieś dla dzieci, coś tam, nie? Tak po prostu to nic poważnego, więc oni nie czują tego, nie czują tego języka, nie żyją tym światem. Jeżeli się tak jakby no, grało w te gry, spędziłeś tam dziesiątki godzin, zainwestowałeś emocje w to, no to ty też inaczej do tego tłumaczenia podchodzisz. Ty też chcesz tak jakby oddać tym postaciom sprawiedliwość, chcesz je przełożyć tak po prostu empatycznie, wczuć się w ich sytuację najpierw. Dla mnie na przykład super jest właśnie to, że ja się mogę wczuwać w różne postacie. To jest takie troszeczkę, można powiedzieć, aktorstwo, bo zastanawiasz się, jak dana postać by to powiedziała. Musisz to przełożyć na język polski, ale musisz to przełożyć też tak, żeby to było zgodne z tym, jak ta postać się zachowuje, jaki ma background. Musisz po prostu wejść w jej perspektywę.
Prostolinijna osoba nie może mówić jak profesor Bralczyk, taka jest prawda. Jeżeli chodzi o takich profesjonalnych tłumaczy, można powiedzieć, to oni czasami przesadzają z tą poprawnością polszczyzny, że wszystko musi być, prawda, w wołaczu i tak dalej, tak dalej. No nie, bo to wtedy brzmi straszliwie sztucznie.
Dzieci też nie mogą mówić taką polszczyzną wzorcową. Zresztą to w ogóle nie jest polszczyzna wzorcowa, bo to jest język potoczny. My tłumaczymy dialogi, my nie tłumaczymy narracji, ani nie tłumaczymy książek, tylko po prostu tłumaczymy dialogi, więc oczywiście nie wkładamy postaciom w usta błędów, jeżeli oni tych błędów nie mają w wersji angielskiej, ale musimy jednak zadbać o to, żeby ten język był taki bardziej mówiony, żeby to brzmiało naturalnie po prostu.
Chciałbym jeszcze zapytać o czas realizacji takiego projektu. Remake siódemki to 7 miesięcy, ale czy robiliście coś jeszcze większego? I czy wraz z tym, jak gry stają się coraz większe, tłumaczenia zajmują coraz więcej, czy wręcz przeciwnie?
Oczywiście, że tak. Generalnie każdy kolejny projekt trwa krócej, dlatego że mamy większe doświadczenie. Na samym początku to w ogóle, jak zaczynaliśmy, to te 15 lat temu, jak pracowaliśmy nad ósemką, to w zasadzie cały czas siedzieliśmy ze słownikiem, bo nasz angielski jeszcze nie był wtedy na takim poziomie jak teraz. I wtedy to zajmowało czas, ale też problemy techniczne, jakie mieliśmy na początku, a jak teraz to jest wszystko zrobione, nie?
Teraz jest dużo prościej.
Tak, też narzędzia Na początku pracowaliśmy na jakichś takich bardzo amatorskich...
W notatniku i tak dalej.
No ja na Wordach <laughs> pracowałam na przykład.
Tak, tak. Albo w Excelu.
Albo w Excelu, tak.
Tak.
A teraz Robin na przykład robi narzędzia do tłumaczeń takie, które bardzo dużo ułatwiają i na przykład mają bazę tłumaczeń, z której możemy zaciągać już, bo bardzo dużo jest powtórzeń, ale też dużo jest właśnie takich, tak jak mówiłeś, właśnie nazwy przedmiotów, czy jakichś umiejętności, czy coś, to to wszystko już po prostu mamy gotowe.
Bazę tłumaczeniową.
Ale tak, pierwsze nasze projekty,
Pierwsze nasze projekty trwały po kilka lat.
tak, najdłużej chyba pracowaliśmy nad dziesiątką i nad 13.2, ale to też dlatego, że
Nad dziesiątką było 7 lat, z czego to nie było tak, że my przez 7 lat codziennie, dzień w dzień, tylko po prostu kwestia była taka, że tam przez to, że to było na PlayStation 2, to tam była pewna grafika, a ja niestety staram się to robić w miarę perfekcyjnie.
no nie. <laughs>
I ona była nie w takiej palecie tam 24 miliony kolorów albo coś, tylko tych kolorów było 256, one były indeksowane. Nie mogłem znaleźć tej palety. Co wczytywałem, były inne kolory. No i po tych 5 czy 6 latach w końcu doszedłem do tego, co tam było nie tak. Po prostu ta paleta była w konkretny sposób przerobiona, żeby szybciej ją procesor PlayStation 2 wczytywał. I przerobiłem to i dopiero mogliśmy ruszyć z tą końcówką. A największy projekt to była 15.
Tak, i sama jestem tym zdziwiona, bo mnie się piętnastkę niesamowicie dobrze tłumaczyło.
350 tysięcy słów.
To była chyba właśnie najłatwiejsza dla mnie gra, ale to może właśnie ze względu na to, że ona jest taka bardzo mocno współczesna, ma taki język mocno potoczny, taki... Ja w ogóle uwielbiam piętnastkę, uwielbiam ten klimat, ale tak, to było 350 tysięcy, które pękły tak jakoś nawet nie wiemy kiedy.
Więc ich...
I to po prostu była czysta przyjemność.
Tak, tak. Ale to dlatego, że tam było mało NPC-ów.
Dygresja. Macie jakąś śmieszną historię zza kulis?
To właśnie przy okazji tłumaczenia siódemki.
Bardzo zastanawialiśmy się, czy to w ogóle ruszać, no bo nie wiadomo, ile jest partów.
Tak, mieliśmy duże, duże wątpliwości, no bo faktycznie nasze też życie zawodowe trochę się też zmienia pod tym względem, mamy coraz więcej pracy, też ogólnie takich domowych obowiązków, różne też jakieś takie prywatne projekty, które robimy, więc wiadomo, że tego czasu jest coraz mniej. No i tak się zastanawialiśmy, tak rozkminialiśmy, czy będziemy w ogóle tego Finala siódemkę remake tłumaczyć. No i wyszła taka sprawa, znaczy Robin bardzo chciał, ja się tak wahałam. I wyszła taka sprawa, że tak jakoś przypadkiem natrafiłam po prostu na zdjęcie na stronie fundacji takiego bardzo biednego, bardzo smutnego kocurka. I ja się w nim po prostu niesamowicie zakochałam od razu i pokazałam to zdjęcie Robinowi i ja mówię: Robin, my musimy wziąć tego kota, zobacz, jaki on jest biedny, zobacz, jaki on jest śliczny, jaki on jest smutny. A Robin: dobra, ale tłumaczymy siódemkę.
Prawda jest taka, że jak ja go zobaczyłem, to też go chciałem wziąć. Absolutnie bez żadnych warunków, ale przynajmniej wymusiłem.
Ale on naprawdę jest śliczny.
W takim razie, co jest największym wyzwaniem przy takim tłumaczeniu, a co daje najwięcej satysfakcji?
No na pewno te techniczne problemy, nie? To jest...
Tak, to są największe wyzwania.
Zawsze jak się zaczyna nowy projekt, to nigdy nie wiemy tak naprawdę, co tam zostaniemy.
W zasadzie też ciężko jest coś obiecać, bo nigdy nie wiemy, czy na przykład Square Enix nie zaszyfruje czegoś w taki sposób, że się nie uda tego odszyfrować. Są pewne formaty plików, tak? Na PlayStation były inne formaty plików, na PlayStation 2 inne, 3 inne i tak dalej. Wiadomo, no na PC jest trochę łatwiej, ale czasem jest tak, że oni przenoszą dokładnie pliki z PSX-a czy z PS2 do wersji PC-owej i tylko przez to, że oni wiedzą, jak je odczytywać, odczytują je. No problem jest taki, że na przykład był format tekstur na PlayStation i on był opisany tam w jakimś SD-ku Sony i było wszystko ok, ale Japończycy go lekko musieli zmodyfikować pod siebie, więc już był problem. Żadne narzędzia nie działały, człowiek sam próbował kombinować i tak dalej. Pamiętam, że jak tłumaczyłem intro do FF8, to oczywiście format tego filmu był w teorii taki, jak faktycznie powinien być, ale brakowało kilku klatek. Konkretnych jakichś tam elementów nagłówka brakowało i tak dalej. No i trzeba było po prostu wziąć i to lekko pomodyfikować, ale udało się. Także no, wyzwania to są przede wszystkim problemy techniczne. Czasem jakieś archiwum jest zaszyfrowane, czasem właśnie jakieś palety są zaszyfrowane i jest problem, ale im nowsza gra, tym jest łatwiej, tym jest prościej.
Tak, zdecydowanie, zdecydowanie, bo my się uczymy, ale też te gry są tak jakby łatwiej po prostu zapakowane, zaszyfrowane.
No w tej chwili na przykład remake był na Unrealu 4 i to jest tak, tam jest wszystko rozgryzione, że prawie nic nie trzeba było robić. Do prawie wszystkiego były narzędzia, jedyne co to tam same pliki z tekstami. Sam napisałem do tego taki jakby łącznik do mojego programu tego z bazą tłumaczeniową i z glosariuszem i to w zasadzie było tyle. No oprócz tego wiadomo, zawsze trzeba zrobić font. I staramy się zawsze jednak nie iść na łatwiznę, nie przerabiać tego wszystkiego na Arial albo na Times New Roman.
No, natomiast faktycznie ukończenie projektu daje bardzo dużą satysfakcję.
Staramy się.
Ta świadomość, że najpierw się było graczem, patrzyło się na to ze strony gracza, a później tak jakby można wgryźć w to, tak jakby być częścią tego świata, poznać go od podszewki. Dla mnie to jest super. I super jest też świadomość, że na przykład dzięki naszym spolszczeniom ktoś może zagrać w tę grę, ktoś, kto nie mógłby w nią zagrać, bo na przykład nie każdy uczy się angielskiego.
No właśnie, ktoś, kto inaczej by w to nie zagrał. Kiedy miała miejsce afera związana z brakiem napisów w Resident Evil Village, część graczy narzekała, drudzy wręcz przeciwnie. Mówili, jak to? Jak możecie nie znać angielskiego w XXI wieku? Kto więc sięga po takie tłumaczenia?
Nasze spolszczenia grają ludzie, którzy, zarówno tacy, którzy są na przykład bardzo młodzi i jeszcze się tego angielskiego nie nauczyli, ale też na przykład całe rodziny, ludzie starsi, którzy na przykład w szkole uczyli się rosyjskiego. I my dostawaliśmy informację na przykład, że na przykład jakiś ojciec mówił, że super, że wychodzi wasze spolszczenie, bo ja chciałem córce pokazać. No to jest takie troszeczkę życie w bańce, bo jak się ma tam 20 parę lat, jest się studentem z dużego miasta, to może rzeczywiście wydaje się nam, że wszyscy wokół znają angielski, ale no, w gry grają różni ludzie, a Finale i w ogóle JRPG są grami bardzo inkluzywnymi, które skupiają fanów naprawdę różnej płci, różnego wieku, z różnych krajów i po prostu to jest super, że tacy ludzie mogą w to zagrać.
Za dnia macie pracę, w wolnym czasie i wieczorami tłumaczycie. I robicie to już na tyle dobrze, wydaje mi się, i na tyle długo, że pewnie zastanawialiście się, czy nie zrobić z tego głównej pracy. Czy chcielibyście, no i czy może odzywał się już do was jakiś wydawca, który chciał was zatrudnić w tym temacie?
No właśnie nie.
Nie.
A, okej.
<laughs> Nikt się nie odzywał.
Nikt się nie odzywał, ale też my nigdy nie zabiegaliśmy o to.
Tak, my też nigdy nie pytaliśmy.
Na pewno tłumaczenie hobbystyczne ma kilka zalet. Pierwsza rzecz to jest to, że nikt nas nie popędza.
Czy przepraszam, <laughs> popędzają.
No dobra, no okej, powiedzmy, że nikt nas nie popędza. Druga rzecz to jest to, że wszelkie kwestie merytoryczne typu czy tłumaczyć coś, czy czegoś nie tłumaczyć, to podejmujemy tylko my. Nikt nam nie siedzi nad głową i nie musimy robić czegoś, czego naprawdę nie chcemy. Czyli nawet na przykład nie musimy tłumaczyć słowa soldier. Druga rzecz to jest taka, że przez to, że my wcześniej przejdziemy tą grę, to my ją znamy, znamy fabułę, wszystko. A bardzo często tłumacze zawodowi nie mają prawie wcale referencji albo są one znikome.
Tak, albo też nie mają czasu, bo na przykład trzeba wydać projekt i dostajesz, nie wiem, miesiąc albo 3 tygodnie na przetłumaczenie gry, która ma 300 tysięcy słów i nawet się nie zapoznasz z materiałem, bo nie masz kiedy.
Albo też nie mają czasu, bo trzeba szybko, szybko. Więc poza tym wtedy zazwyczaj tłumaczy to kilka osób. I później wskakuje korekta i jeszcze wszystko ora do jakiejś innej całkiem wersji.
Właśnie, bo my jesteśmy we dwójkę i my jesteśmy parą i my się znamy od lat 16 i tak się kłócimy o tłumaczenia.
A i tak się kłócimy.
I także ja sobie nie wyobrażam, co by było, jakby jeszcze do nas ktoś dołączył do teamu.
No tak.
Okej, a tak z innej beczki, jakie umiejętności trzeba mieć, żeby być dobrym tłumaczem? No poza rzecz jasna znajomością języka, z którego tłumaczymy.
Tak, no na pewno trzeba znać angielski w mniejszym stopniu i znać trzeba język polski w większym stopniu, ponieważ to jest ważniejsze, bo najważniejsze jest, tak, język docelowy jest ważniejszy, musisz go dobrze opanować, musisz się nim posługiwać tak, żeby po prostu to miało ręce i nogi.
Tak. Zawsze język docelowy jest ważniejszy.
Ale właśnie to, co mówiłam, bardzo ważna jest ta empatia i taka chęć wczucia się w cudzą perspektywę, bo jeżeli będziemy tłumaczyć to mechanicznie, tak właśnie poprawnie, nie zastanawiając się nad tym, to nie wyjdzie naturalnie. Także to jest bardzo ważne. No i oczywiście trzeba mieć bardzo dużo czasu, zapału i czasami trochę napojów wysokoprocentowych, które pomogą przetrwać najtrudniejsze <laughs> chwile.
I zrobiliśmy sobie własnego takiego mini cat toola, czyli program, który wspomaga tłumaczenie. Jest tam baza tłumaczeniowa, czyli przetłumaczymy coś raz i za kolejnym razem wskakuje jako setka, można to zaakceptować albo zmienić, jeżeli to jest inny kontekst, jak w przypadku Come On czy Let's Go. Jest glosariusz i jest to zrobione w taki sposób, że jak ja coś dodam do glosariusza, bo ja tłumaczę menu i na przykład dodaję jakąś nazwę, to M u siebie na komputerze, gdy wskoczy ta nazwa w dialogu, już będzie widzieć, że to jest w taki sposób przetłumaczone. Tam też na bieżąco możemy sobie liczyć tak zwany word count, czyli to ile jest
Tak, to jest bardzo motywujące, jak widzisz, że dzisiaj przetłumaczyłem na przykład, nie wiem, 0,5%, nie?
pół procenta i tak,
Z takiego dużego...
Powolutku coraz bardziej
tak.
Tak.
idziemy do celu i takie skacze.
I to też tak człowieka tak trochę zmusza do tego, że dobra, jeszcze przetłumaczę te kilka wpisów, żeby mieć ten procent na przykład.
Żeby była pełna liczba, tam 1% albo 0,5% albo coś.
Tak.
No i ten program też staram się rozwijać pod takim względem, że pytam co chwilę M, czy coś nie trzeba zmienić, dodać.
Tak. Mnie się podoba, że on właśnie jest taki personalizowany, bo raz mnie Robin spytał, co byś chciała jeszcze, żeby było w tym programie, a ja, bo ja jestem w ogóle, Nie wiem, czy ty kojarzysz, w finalach występują te mugle. I one zawsze witają się i żegnają i w ogóle dodają do zdań kupo. I właśnie napisałam mu, powiedziałam mu, a weź zrób tak, żebym klikała w przycisk kupo i on będzie zapisywał to.
Tak i tak zrobiłem. Dlatego częściej wracała do tego programu i częściej tłumaczyła.
Na koniec w takim razie, co dalej? Czy macie jakiś porzucony projekt, do którego chcecie wrócić? Jakiś może projekt marzeń albo zwyczajnie konkretnie zaplanowany następny projekt?
Mamy taki projekt właśnie, który on jeszcze wisi w tej przestrzeni niedokończonych rzeczy i to jest właśnie Crisis Core. My tę grę zaczęliśmy tłumaczyć na PSP, to był jeszcze 2008 czy 2009 rok.
Na PSP. 9. Mhm.
Właśnie problem był taki, że ta gra została przetłumaczona przez nas bardzo szybko, dlatego że to były w zasadzie głównie dialogi, tam było mało NPC-ów, mało innego tekstu i po prostu my tę grę absolutnie uwielbiamy, więc nam to poszło szybko, po czym rozbiliśmy się po prostu totalnie o problemy techniczne, bo PSP to jest konsola straszliwie zaszyfrowana. To jest po prostu, wiesz, w celofan sobie to jeszcze niech zapakują te teksty.
Tak. Znaczy, znaczy tak, no konkretnie Square po prostu na PSP porobił takie formaty, gdzie mieliśmy problem z tym, żeby mieć w ogóle swobodę tłumaczenia na tyle znaków, ile chcemy.
Bo... Tak, bo język angielski jest językiem dość krótszym, takim bardziej zwięzłym i w polskim było ciężko nam się zmieścić w tym limicie, więc wiesz, co zrobiliśmy?
Jest krótszy. Tak.
Wzięliśmy wersję niemiecką, bo Niemcy są bardziej rozgadani. I po prostu te długości znaków nam się zwiększyły. To też nadal nie jest perfekcyjnie, bo masz na przykład ja, a chcesz odpowiedzieć tak.
No.
I wtedy robisz tego no. Gra, którą absolutnie uwielbiam i która jest dla mnie czymś w takim rodzaju dodatkowego, kolejnego finala, to jest Tales of the Abyss. I to jest gra, którą ja bym była w stanie przetłumaczyć, gdyby wyszła na Steama.
Gdyby wyszło na PC-ta.
No dokładnie, bo...
Tak.
Aczkolwiek trochę mam nadzieję, że nie wyjdzie, bo <laughs> będę musiała ją wtedy przetłumaczyć.
Dla siebie...
Nie mogę grać, muszę tłumaczyć.
Tak, ale ty wiesz, że my mamy coś takiego, bo teraz na przykład 13 grudnia ma wyjść Crisis Core i to też jest temat, który w sumie chcieliśmy poruszyć i tu jest taki problem, że my w zasadzie ta gra wyjdzie i my zamiast w nią grać, to chyba będziemy pierwsze co to ją rozbierać najpierw.
Dla... Reunion.
Dzięki w takim razie, że wpadliście i trzymam kciuki za ten kolejny projekt, bo patrząc na te tysiące pobrań, o których wspominał Robin, za którymi pewnie stoi tysiące graczy olanych przez wydawcę, to dużo osób czeka na wasze tłumaczenia i ich bardzo potrzebuje. A wam, widzowie, dziękuję za uwagę i jak zwykle do następnego.